Powiem Ci tak, nie wiem, które to już podejście, czwarte, piąte, ale nie masz powodu się bać, bo to się szybko zmywa. Dobra, będę chciał zrobić to, bo mi się to bardzo podoba, na tymże śmigiełku. Mało farby, szkoda mi czasu, widzę, że też po gumkowaniu już zostały ślady. Trudno, nie będę przeklinał. Generalnie tu mamy ósemkę, będę chciał w odróżnieniu od wcześniejszego, czyli jak rysowałem sobie te kawałki, ich było za dużo, to co widziałeś, co ci się podobało, mi nie. Będę chciał tylko nanieść te raz, 2, 3, 4, docelowo 5 punktów istotnych. Potem będę chciał wyprofilować tylko te łuczki i na sam koniec będę dociągał kawałki z grubsza, jest ich 5. Skrzydło od osi do końca ma czwórkę, czyli mniej więcej jakieś 0,8 same kropki. Środki tych łezek jak gdyby idą też po łuku, odtąd dotąd, takim łuczkiem jak gdyby równoległym do krawędzi skrzydła, więc będę trzymał to cały czas na łapie. Generalnie stąd będę gdzieś startował. I tylko tak naprawdę na razie chcę mieć punkty 0,8, 16, 24, 32. Też tamtym mi się nie podobało, że kończyło mi się na czarnym tutaj, a powinno być na białym. Dobra, to było tak 0,8, 16, 24, 32 mniej więcej, nie? Na zdjęciu szło mi to w ten sposób, czyli te środki powinny iść gdzieś po tym łuku. Dobrze mówię? Dobrze. Tu będzie czarny, tu będzie, kurwa, znowu coś popsułem. Tu będzie brązowy na tym. Ten panel będzie biały, ten panel będzie brązowy, ten będzie biały i ten brązowy, czyli jeszcze trzeba go samą końcówkę też na 0,8. O, kurczę, niepotrzebnie się tym chyba aż tak przejąłem. A 0,8, czyli gdzieś tutaj. I 0,8 od tego.
No i teraz będę miał białe końcówki, czyli tak. To sobie będzie szło, te środki tak gdzieś tu, tu, tu i tu. W porządku. I zdaje mi się, że też będzie ok. A zobaczę pierwszą stronę, bo szkoda mi będzie czasu robić na drugą, jeżeli to znowu też spieprzę. A pewnie będzie to, bo będę farbę przygotowywał. Już sobie wziąłem, kurde, cały arsenał. Liner, a krótszy, bardziej sztywny liner <clears throat> od tego. Zacznę od łuczków 4.0, ale bardzo, bardzo ostrym. Krótki, sztywny, więc będzie jak mikropisak. A no w razie czego mam jeszcze 10.0. Jak nie, to sięgnę, kurde, po te ultra fajne tamijowe, ale wydaje mi się, że na tych to jest chyba, to jest 2.0. Ewentualnie później do ciągnięcia tych dłuższych linii, więc będzie albo ten, albo ten, który z tych dwóch. Ponieważ komp mi też odmawia współpracy, to na razie pauza, eksport i szykuję farbę. No dobra, chyba dozumowałem na maksa. Porobiłem sobie na boku próby pędzelkami, jednak ten mały, krótki, który mi się wydawał, będzie fajny, niestety łapie za dużo farby, za mało farby, przepraszam. A chodzi mi o to, żeby łuk wykreślić na jednym pociągnięciu. Boki sobie będę mógł dociągać. Czyli on powinien iść tak i schodzić mi tu. To lecimy. Ok. Lecę następny od razu, starając się zachować krzywiznę. Cały czas patrzę i kontroluję z obrazkiem. Tu powinien być ten punkt. Ok. Trochę za dużo, trudno, będziemy się martwić później. Drugi i trzeci z kolei ma większe przegięcie do dołu tu.
Fuck. Dobra, nie do końca przemyślałem, ale mniej więcej to jest chyba to. Się zobaczy, jak wyschnie, albo jak zrobię na czysto. Teraz to samo, tylko lustrzankę, żeby łapać, ale ciężar przenosić na drugą stronę, czyli znowu stąd tu, to, tu, to, tu. Kontrolnie na obrazek. Ten punkt jest troszeczkę niżej. Ciągnij. W miarę symetryk ok. Chyba. Wewnętrzny. I u góry powinien szybciej schodzić. Tu. Fuck. Za grubo mi tu się kładzie. Ok. Trochę nie taka krzywizna, ale się chyba dociągnie. Chyba z grubsza tak to powinno wyglądać. Oczywiście nie mam wody do wypłukania pędzelka, trudno. Na 3-0, 3-0 czy 10-0, 5-0. Zobaczymy. Czyli tak naprawdę to powinno wchodzić mi tu. Niestety cały knyp będzie polegał na tym, że mogę nie wyciągnąć później strukturą samego drewna, bo jak już nałożę drugą warstwę, od razu mi łapie mocniejsze wypełnienie, trudno. Będę patrzył później już chyba bez kamery, żeby dozumować to na ostro. To kamerę mam, słuchaj, z 5 cm nad.
I teraz z tego niejako wyjdzie mi dopiero grubość tego paska i u góry, i u dołu. Cholera, mogłem oczy założyć, byłbym. Dobra, to musi być na wprost. To jest najbardziej wyciągnięty ten punkcik, ok. Jedno pociągnięcie, bo to były te słoje równe. Kurde, oczy nie założyłem okularów, więc chyba zaraz. Dobra. Punkt wszedł. Wszedł. To jest mniej więcej to, co chciałem uzyskać chyba. Pewnie znowu zrobię pauzę i założę oczy, żeby cokolwiek widzieć precyzyjniej. Tam, gdzie jest w miarę wypełniony, już nie będę dobijał, bo jednak chcę te słoje sobie zostawić. Znowu jest taki mały kawałeczek, który przeoczyłem. Wiem, że jest to mała łezka. Tu się tym nie przejmuję, bo tu mi wejdzie stalowy. Dobra, chyba pierwszy jest. Pauza, dogram później. Muszę założyć oczy. Oczywiście już musiałem z dwa razy wypłukać pędzel. Ta farba szybko wysycha. Dobra, to było pierwsze. Lecimy teraz od drugiego. Drugi powinien być tu. Nie wiem, czy widać, czy nie widać. Znowu się będę, nie chcę się patrzeć za bardzo na... Za dużo nie wytarłem pędzla. Chuj.
Dobra, najpierw położę kolor, potem będę starał się dorobić ewentualnie te słoje. Farbka się naprawdę fajnie zachowuje przez krótszy czas. A jakby kładła mi normalnie, to by się nawet kurde nie bawił w już mikropaproszek, znaczy paproszek, wyschnięta farba. Strasznie szybko to wysycha. Dobra, powiedzmy, że jest jako tako. Od razu dorobię ten trzeci. O, widzisz, te małe czarne na końcu to już jest zaschnięta, podeschnięta farba. Ja powinienem jednak chyba wziąć jakąś zerówę porządną. Wziąłem chyba same za małe pędzelki. Dwoje będzie mi za duża. Ten powinien być ok. 2-0, ale syntetyk od Jimeneza, więc powinien to lepiej kryć trochę.
Przynajmniej w odróżnieniu od tego pierwszego, co widziałeś, kończy mi się na jasnym. Też tak naprawdę powinienem chyba kończyć przed gumkowaniem. No nie kulawe, powiem Ci, na tym etapie. A później będzie tylko wyrobienie samą farbą. Powinienem kończyć przed gumkowaniem, a nie zamalowywać gumkowanie farbą. Wtedy po prostu łatwiej będzie mi to zetrzeć. No, fajny, kurde, efekt, tylko te słoje powinny iść w ten sposób, niestety. Jak tu mi się gubi, to spróbuję od góry rozcierać. Nie do końca mi się podoba tu ten dobolek. Postaramy się to... O, widzę, kurde, ślady po jakiejś gumce jeszcze. Dobra, skupiam się kurde na tym. Zamiast zobaczyć, czy cokolwiek w ogóle się nagrywa. I wyżej będę poprawiał. Albo ci opowiem. Podejrzewam, że przy drugiej warstwie to, co nad czym teraz pracuję najbardziej, to właśnie przy drugiej warstwie może już zniknąć. Ale w odróżnieniu od tego, <clears throat> przepraszam, pierwszego kończy mi się na biało na szczęście.
No kurde, można to naprawdę fajnie by było rozmazać, jakbym... Też przez chwilę myślałem, tak jak mi pokazałeś, czy nie warto zrobić masek tym, liquid maskiem. A, no to wygląda nieźle i chyba na monitorze też wygląda nieźle. Powinienem dać mu podeschnąć i dociągać krechy do równego. Tak, oczywiście, żeby było cokolwiek widać na wideo. Dobra. To będzie mi schodziło stąd. Ten przechodzi tu. Idzie krawędziem i drugi będzie w takim razie gdzieś. To będzie przechodził. Czyli będzie wchodził mi sobie gdzieś stąd. Dobra. Wracam do linera jednak. Bo będę chciał mieć... O właśnie. Coś takiego. Tylko coś tutaj widzę spierdoliłem, bo to powinno być... O ile ta linia jest ok. Dobra, pewnie gdzieś się jebłem na końcówce. A tu się powinna ta druga linia kończyć. A nie, dobra, bo to będzie trzecia i czwarta. Dobra, czyli tak, jakiś bubble znowu mi tu siedzi. Później się będę zajmował. No powiem, czyli to jest ta pierwsza decha. Tu będzie ta druga decha. A jak to z drugiej strony wyjdzie? Odtąd łączy się z tym. Najpierw to trzeba wyrównać. Jest ok. Tu z tego punktu chcę złapać się tu. Tu jest ten punkt, czyli lecę sobie o nadgarstek do góry, buniaczku. Ok. Nie dziabnąłem, nie dziabnąłem.
Czyli to będzie ta druga krecha. Dotąd będzie schodzić. I trzecia. Z kolei ta trzecia powinna iść tu. W sumie nawet mógłbym, kurde, i tą czwartą jeszcze dziabnąć na samym końcówce tu. I chyba tak zrobię. I znowu pauza. Nie, grubość kresek nie jest kłopotem. Tutaj masz raz, dwa, trzy, cztery, nawet jeszcze by piąta weszła. Przy czym tak ta mi jest za cienka, bo jednak ta decha musi mieć swoją grubość. Nie są idealnie symetryczne. Będę myślał, co z tym zrobię później. Na razie chyba wystarczy. No i dobra, trochę podeschło. Teraz tak naprawdę troszkę nałożyłem drugiej warstwy bez kamery, no bo to jest odtwarzanie tak naprawdę tych włókien w miarę, żeby nie wychodzić poza krachę obrysu, który już zrobiłem. To było tylko coś takiego. Lewa, prawa, lewa, prawa. Znowu za suchy pędzel. No ale generalnie będę szedł w ten deseń, a chyba... O kurwa. Znaczy ojej, w sensie. No i później dociągał już tylko na... Zrobiłem kiksa, ale będę się ratował jaśniejszym. Chyba. No ale generalnie ma to ten potencjał, chociaż twój patent, co mi dzisiaj pokazałeś, też mi się spodobał. No ale nie jest już tak źle, jak było wcześniej. Trochę przekłamuję kolory, one też są trochę za... Przerzucimy. No to jest mój doostrzenie, że tak powiem, pędzla i ściągania nadmiaru farby. No dobra, ale wyszło to mniej więcej tak. Kurde, jakie to zielone na monitorze.
To jest praktycznie w 99% zrobione, tu się nic więcej nie ciapcia. Zresztą będę walczył. Chyba wszystko sklejam to i wysyłam Ci po 2, jak nie 3 dniach czekania. Narka.